Myślę, że to jest wielkie wydarzenie dla przede wszystkim pani, dla rodziny, a dla nas wszystkich pełen podziw dla tego wieku, dla pani sprawności, bo te schody z okresu międzywojennego, które są tutaj w naszym zamku, nie są łatwe do pokonania dla młodszych o wiele osób. Bardzo serdecznie od siebie tutaj na początku gratuluję tego wieku. Większość z Państwa uczestniczyła w mszy świętej, w związku z tym wiecie, jakie to dzisiaj wydarzenie w Muzeum Regionalnym w Opocznie na Zamku Kazimierzowskim się odbędzie. Była najmłodszym dzieckiem Teodory i Janina Domańskich. Miała trudne dzieciństwo. W wieku 5 lat zmarł jej ojciec. Musiała pomagać mamie w prowadzeniu sklepu, często zaniedbując obowiązki szkolne. A później opiekowała się ciężko chorą matką. W czasie wojny wyszła za mąż za Mariana Łukasika, mistrza wędliniarskiego. Kiedy była w ciąży, zmarła jej matka, nie doczekawszy się wnuka. W październiku 1941 roku urodziła pierwsze dziecko, syna. Kiedy Andrzej miał 9 miesięcy, Niemcy aresztowali i wywieźli do Oświęcimia jej męża wraz ze szwagrem Emilem, teściem i bratem teścia. Dokumenty są w posiadaniu naszej placówki. W czasie wojny pomagała jej rodzina i dobrzy ludzie. Mimo że była jedyną żywicielką i opiekunką dziecka, Niemcy aresztowali ją pod zarzutem kolportowania ulotek. Dzięki wstawiennictwu Zygmunta Badowskiego wyszła na wolność. W kwietniu 1945 roku z obozów koncentracyjnych szczęśliwie powrócił jej mąż. Drugie dziecko, córkę Małgorzatę, urodziła w najcięższym okresie, kiedy byli szykanowani przez komunistów. Po kolejnych latach urodziła syna Wojciecha.
Mimo wielu trudności życiowych jest kobietą uczynną, pomagała ze szczerego serca biednym ludziom i jak mówi, chyba za to Pan Bóg wynagrodził długim życiem. Jest wesoła.
Może uderzyć grom z jasnego nieba.
Przeciwko sobie wysyłamy nasze armie, przeciwko sobie ustawiamy cały świat. Nikt nie potrafi nam niczego uzasadnić, nikt nie wie, kto jest tutaj wrogiem, a który to twój brat. A ty nie możesz się pomylić, a który to twój brat. A ty nie możesz się pomylić.
Szanowna Pani, zwracam się do Pani w dniu wspaniałego jubileuszu stulecia Pani urodzin. Dane było Pani przeżyć cały wiek naszej polskiej historii, doświadczyć trudów i radości z nią związanych. Tak długie życie jest skarbnicą doświadczeń dla kilku pokoleń Polaków. Głęboko wierzę, że wielu ludzi czerpie z niej obficie, ponieważ Pani sędziwy wiek jest naszym wspólnym, drogocennym dziedzictwem. Niech mi zatem będzie wolno tą drogą podziękować Pani w imieniu własnym i całego rządu Rzeczypospolitej Polskiej za wszelkie trudy i owoce minionych 100 lat oraz złożyć życzenia zdrowia i pogody ducha na kolejne lata. Z wyrazami szacunku, Ewa Kopacz.
Bardzo serdecznie pani i rodzinie też podziękować, bo jesteście rodziną niezwykłą, zaangażowaną w sprawy miasta, w sprawy gminy.
Za to, że poświęcaliście czas, ale również chcemy pogratulować jubilatce tego wspaniałego jubileuszu. Życzymy dużo zdrowia, żebyście Państwo cieszyli się mamą jubilatką jak najdłużej i żebyśmy mogli jeszcze kiedyś spotkać się na takim koncercie jak choćby dzisiejszy. Bardzo serdecznie dziękujemy. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dla Pani Wielka.
Witam pana burmistrza.
Tak.
Cieszę się, że pan burmistrz przyszedł do mnie, że mnie odwiedził. Witam bardzo, cieszę się bardzo.
Bardzo dziękuję.
Bardzo panu burmistrzu.
Bardzo proszę. Do mikrofonu.
Prezes Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, szanowna pani Janina Łukasik. Z okazji osiągnięcia 100 lat życia składam pani serdeczne gratulacje i życzę w imieniu własnym i pracowników zakładu dalszych długich lat życia w zdrowiu i pomyślności. Pragnę jednocześnie poinformować, że do przysługującej pani renty rodzinnej po inwalidzie wojennym przyznaję od 1 listopada świadczenie honorowe, które będzie wypłacane co miesiąc. Wypłata świadczenia w nowej wysokości będzie realizowana przez oddział i życzę pani wszystkiego najlepszego, łącznie
100 lat to za mało, 100 lat to za mało, 120 by się zdało. 100 lat to za mało, 100 lat to za mało, 120 by się zdało.
Papa, dziękuję, dziękuję.
I do dna.
Bardzo. Cieszę.